Pieko Explore.
Witajcie widzowie. Dzisiaj was zabieram na cmentarz ewangelicki. Jest on położony niedaleko Wierzchucina, Bory Tucholskie, czyli moje rejony. Już wam go pokazuję. A powiem wam jeszcze tyle, że na Google Mapach on nie jest w ogóle zaznaczony. Podam wam współrzędne. Jeśli będziecie chcieli, to odwiedzicie to miejsce. Do oglądania. Tutaj jest y, krótka historia o ewangelikach w Wierzchucinie. Jak chcecie sobie, spauzujcie ten materiał, poczytajcie. Ja już to przeczytałem, nie będę tego opowiadał. Ten cmentarz jest położony zupełnie w lesie. Graniczy on z trzema takimi ścieżkami leśnymi. Tutaj macie współrzędne jego. Przed chwilą świeciło słońce. Teraz już, jak spojrzycie na niebo, pogoda troszkę się psuje, kilka kropel spadło. Jest to cmentarz z połowy dziewiętnastego wieku. Został wyremontowany przez to stowarzyszenie. Głównie na tym cmentarzu byli chowani ludzie związani z leśnictwem. No jak wiadomo, z takimi miejscami po czterdziestym piątym roku niewiele zostało nagrobków i tak dalej. To wszystko było grabione.
Tutaj jest stare, powalone drzewo. Przy pniu mrówki zrobiły swoją siedzibę. Ogólnie jadę na, na inne miejsce. To miejsce przy okazji nagrałem. Widać, że jeszcze ktoś zapalił znicz jakiś czas temu. Rosną sobie konwalie na tym pomniku. Jak się spojrzy, te nagrobki zostały fajnie estetycznie wykonane. Są bardzo stare, stare, więc, więc ich wykonanie zasługuje na szacunek, że przetrwały tyle zim, mrozów i tego wszystkiego. Tu jest taki jeden, chyba z dwóch takich krzyży, które wyglądają na oryginalne. Ja może nie jestem za wysoki, ale, ale to oddaje wielkość tego krzyża. Tutaj jest kolejny nagrobek, bardzo mały, więc jest prawdopodobieństwo, że ktoś bardzo młody został tutaj pochowany. Bardzo trudno jest odczytać tutaj te zapiski. Widać troszkę datę tysiąc osiemset. Dalej już tego nie widać. Widać, że tutaj było tutaj przewracane, to jest całe obtuczone. No tutaj na tym, na tym wcześniej właśnie są daty tysiąc osiemset sześćdziesiąty trzeci, urodzony i tysiąc dziewięćset szósty. Tutaj kolejny element. Widać ozdoby, takie listki. I kolejny jaszczureczka sobie tutaj żyje. Nie będziemy jej przeszkadzać. Tutaj kolejny. Ten teren jest ogrodzony takim niskim drewnianym płotem. Tutaj, tutaj są dwa kolejne, znowu takie malutkie. W tym miejscu mrowisko powstaje. No ten tu już jest taki obszerny. Albo ktoś ważniejszy tutaj spoczywa, albo jest po prostu podwójny. I kolejny krzyż metalowy. Nagrobek bardzo mały. Tutaj jest data tysiąc osiemset osiemdziesiąty szósty albo piąty. Data śmierci też jest tysiąc osiemset osiemdziesiąty piąty, więc bardzo krótko ta osoba żyła. To jest kolejny.
Napisy z tego z kamienia już się starły z upływem lat. To jest kolejny, ten krzyż został złamany. Podejrzewam, że powodem tego było jakieś drzewo, które się tutaj obaliło. Przecież tyle lat, tyle wichur, różne rzeczy się mogą wydarzyć. Nie wiem, czy tego typu wam się, się filmy podobają. Tutaj widać kleszcza, który sobie siedzi na, na trawce i czeka. Kleszcze ogólnie bardzo długą, po, długo potrafią żyć bez jedzenia. Tutaj widać właśnie kolejny taki rządek grobów. Tu jest jeden z połamaną tą płytą czołową, tam jest drugi, gdzie ta, ta płyta z napisem kiedyś była i teraz jej nie ma, i takie wzniesienie widać kolejne. Teren nie jest jakiś, jakiś duży, ale w większości te, te cmentarze ewangelickie są tej wielkości. No dobrze, uciekam z tego miejsca, bo jeszcze mnie czasami coś wystraszy. Myślałem, że znowu widzę kleszcza, ale nie, to była muszka siedząca sobie. I to tyle. A że cmentarze w naszych rejonach występują, jest ich nawet dużo. Ewangelickich, żydowskich. O, mam jeden jeszcze na oku z Koronowa, żydowski, który też chciałem nagrać.
No to co? Do zobaczenia w kolejnym materiale. Na razie. Nie wiem, czy to widzicie, ale pewnie widzicie tą większą sarnę po lewej stronie na tej łączce. Nie wiem, czy mi się uda mi tu przybliżyć troszkę. I jest i mniejsza. Taka bardzo, bardzo malutka, widzicie ją? Ale maleństwo. Jeszcze nie widziałem takiej małej. Ledwo ją z trawy widać tam. Dobrze, nie przeszkadza mi, bo na pewno je, je stresuje. Więc na razie.